Czy wyobrażacie sobie koncert orkiestry symfonicznej bez dyrygenta? No właśnie. Wasz samochód też potrzebuje takiego dobrego dyrygenta i nie mam na myśli sprawnego kierowcy, ale to, co zapewni koncertową pracę waszemu silnikowi. Układ rozrządu. Skomplikowany mechanizm, składanka różnych zaworów, napinaczy, popychaczy, kół zębatych, tłoków, które z jednej strony dostarczają powietrze do cylindrów, z drugiej strony odprowadzają spaliny do układu wydechowego. No ale sam układ rozrządu też potrzebuje napędu. I tutaj dochodzimy do sedna. Pasek rozrządu czy łańcuch? Odwieczne pytanie wszelkich mechaników i miłośników motoryzacji. Czy któreś rozwiązanie jest lepsze?
Rozrząd jest to bardzo skomplikowane rozwiązanie silnikowe. Pasek jest, jak sami wiemy, jest gumowy, rozciągliwy. W krótszym czasie łańcuch wytrzymuje stanowczo dłużej. Co jest lepsze, proszę Państwa? Nie ma lepszego rozwiązania. I łańcuch trzeba wymienić i o niego zadbać, jak i pasek trzeba wymienić i o niego zadbać. Koncerny mają rozwiązania podwójne, używania paska z łańcuchem, tak zwany pasek mokry. Czy to się sprawdziło? Raczej nie.
Zatem nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie. Najważniejsze jest to, żeby dbać i o trwałość paska, i o trwałość łańcucha. No bo guma, jak to guma, czasem parcieje, czasem może pęknąć. Łańcuch, mimo że wydaje się trwalszy, też się rozciąga, no i może na przykład uszkadzać koła zębate z tego układu napędu rozrządu. Co najważniejsze zatem? Pamiętajcie o regularnej wymianie albo paska, albo łańcucha. Każdy producent określa żywotność i jednego, i drugiego, albo przez liczbę kilometrów, albo po prostu przez czas. Wymiana paska rozrządu? tysiąc dwieście do tysiąc czterysta złotych. Jeśli o to nie zadbacie i wasz rozrząd będzie źle pracował, zapewniał złą pracę silnika, no to trzeba się szykować na koszty rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych. A przecież chodzi o to, żeby wasz silnik miał pełne moce, no i pracował tak jak najlepsza orkiestra Filharmonii Wiedeńskiej.